w W pozostałych rolach. Odcinek osiemdziesiąty Gdzie go znajdę? Nie chcę się zgubić. Jest na wprost. Ustawcie oświetlenie. Zabierzcie te krzesła i powtórz tekst z Lizą. Dobrze? Mario! Mario! Cześć! Wciąż potrzebujesz aktorki? To żart? Nie, mówię poważnie. Naprawdę chcę być aktorką. Dlaczego jesteś smutna? Bo muszę pogodzić się z tym, że moja mama nie wróci. Nic na to nie poradzimy. Jest w niebie? Tak sądzę. Jeśli ją zobaczysz, ucałuj ją ode mnie. Tak. To dobrze, że pogodziłaś się z faktami i nie martw się o Mariciuj, bo dla niej wszystko jest możliwe. Ale Rosio opowiedziała, że ona nie wróci. Nikt nie wie, co będzie jutro. Ludzie często się mylą. Skoro mama nie wróci. Chciałabym zobaczyć Mariciu i byle przyniosła mi obiecanego braciszka. Zrobi to, bo jest uczciwa i zawsze dotrzymuje słowa. Nie mówić tatusiowi o niej? Nie, jeśli Rosjo cię o to prosiła. Ona ci ufa. I ty też powinnaś. Dochowaj tajemnicy tak długo, jak zechcesz. To będzie dowód na to, że ją szanujesz. Szanuję ją i kocham, bo jest dla mnie dobra. Dlatego dochowaj tajemnicy. Będzie Ci ufać jeszcze bardziej. Dzięki za rady, babciu. Sama nie wiedziałabym, co robić. Z czasem będziesz wiedzieć, bo jesteś mądrą dziewczynką. Jak się pani dowiedziała, gdzie jest Marichuil? Byłam tu, kiedy przyszedł telegram od niej. Przeczytałam nazwy miasteczka i haciendy. Resztę sprawdził mój mąż. Natychmiast tam pojechałam. I co? Spóźniłam się. Mariciu właśnie wyjechała. Opuściła Hacienda? Już jej tam nie ma. Nie powiedziała, dokąd jedzie. Znowu ją straciłam. Nie wiem, gdzie jej szukać. Nie wiem, gdzie jest. Tego tylko brakowało. Już mnie nie potrzebujesz? Kapuję. Fakt. Zblekałam z przyjęciem propozycji. Pewnie masz już kogoś. Trudno. Dam sobie radę. Dzięki. Nie chcę przeszkadzać. Na razie. Nie, zaczekaj. Zaskoczyłaś mnie. Nie spodziewałam się ciebie. się zostać w Ostatni raz omal mnie stamtąd nie wyrzuciłaś. Coś cię łączyło z jej właścicielem, prawda? Ok, nie Mieliśmy się pobrać. Mieliśmy? To nie wyjdziesz za niego? Nie. I nie wrócę do hacjendy. Zostanę w stolicy. Dlaczego? Przyjechałam do Juana Miguela, ależ jesteś uparta. To już przeszłość. Wszystko skończone. Teraz jestem sama, chociaż nie, mam syna. Przywiozłaś go? Myślałeś, że zostawię dziecko? Choćby do czasu, aż staniesz na nogi. Nie rozstanę się z nim. Może nie będzie nam lekko, ale nigdy nie zabraknie mu jedzenia i czułości. Nie ma nic gorszego od braku miłości. Choćby nie wiem co, zawsze będę przy nim. W czyich ramionach będzie mu lepiej? Mogę nawet kraść, ale nie porzucę dziecka tak jak mnie porzucono. Nigdy, przenigdy. Będę pracować i walczyć. Dziecko da mi siłę. Zrobię dla niego wszystko. Naprawdę chcę zajść na sam szczyt. Rozumiesz? Bardzo dobrze. Valerio, dwie kawy. Lizo, dwie kawy. Maria de Jesus na pewno opuściła haciendę? Wiem, to od twojej siostry. Mikaeli? Tak. Maricjuj wyjechała tuż przed moim przybyciem. Nie powiedziała, dokąd jedzie, ale zapewniła, że nigdy nie wróci. Nabijasz się za mnie? Co cię tak śmieszy? Obawiałem się, że dziecko będzie dla ciebie ciężarem. Teraz rozumiem, że się myliłem. Kiedy przyjechałaś do stolicy? Przedwczoraj. Kto wie, że tu jesteś? Byłam u chłana Miguela, by odwiedzić jego siostrę Rosio. Na pewno mu o tym powiedziała, ale mnie nie szukał. Wiesz, że dziecko jest jego? Jestem prawie pewna, że nie. Chyba, że ty mu powiedziałeś. Nikomu nie mówiłem. Wyklepałeś Estefani i jej ciotce. Wiesz to od Estefani? Nie. Ale tylko od ciebie mogła się dowiedzieć. Nie wiem skąd wie, bo na pewno nie ode mnie. Na zdrowie. Valerio, dwa krzesła. Nie wiesz, gdzie jest Mariciuj? Skąd mam wiedzieć? Sam jestem zaskoczony tą wiadomością. Czy aby wróciła do stolicy? Nie mam pewności. Ale pomyślałam, że skoro nie ma jej w domu, to jest u księdza. Obawiam się też, że mogłaby jechać do USA. Nie wiem już, co myśleć. Nic mi o nich nie wiadomo. Mówię prawdę. Wierzę ci ojcze, czy nigdy nie kłamiesz. Muszę już iść. Błagam. Jeśli czegoś się dowiesz, nie ukrywaj tego przede mną. Chciałabym z nią porozmawiać i błagać o wybaczenie. Obiecujesz? Tak. Tak. Obiecuję. Dziękuję. Do widzenia, ojcze. Z Bogiem.